Bitwa nowe Galaxy Buds trzy F E kontra Pixel Buds dwa A, które okazują się lepszym wyborem?
Runda pierwsza. Wygoda. Piksele są mniejsze, nie zaczepicie ich o szalik, bluzę, nie wypadną przypadkowo z ucha. Można je też wygodnie umieścić w uchu. Samsung ma klasyczną bryłę, gąbki trochę twardsze, w Pixelu nigdy nie wiem, w którą stronę włożyć słuchawki do etui. Tak czy inaczej, moim zdaniem Pixel tutaj wygrywa. Dźwięk! Oba mają jedenastomilimetrowe przetworniki, ale to Samsung ma szersze pasmo przenoszenia. Do tego ma efekt dźwięku trzysta sześćdziesiąt stopni, ale działa to tylko ze smartfonami Samsunga. Ma on lepszą przestrzenność i mocniejsze basy. Neutralnie brzmi Pixel. Punkt przyznaję Samsungowi. Lepsze A N C jest w Pixelu, bo dodatkowo dzięki obudowie słuchawek możemy wkręcić je w ucho, dzięki czemu pasywne tłumienie lepiej działa. W samolocie one wyraźnie wygrywały z Samsungiem. A bateria? Pixel przy włączonym A N C wytrzymuje około sześć i pół godziny, Samsung pięć i pół godziny. Etui w przypadku Samsunga można ładować indukcyjnie, Pixel tego nie posiada. Tę rundę wygrywa Google. Pixel Buds mają Gemini wbudowanego. Mówicie hej Google, pytacie o co chcecie bez wyciągania telefonu. Jest to niebywale wygodne. W Samsungu trzeba do tego nacisnąć słuchawkę. Buds trzy F E z kolei mogą być tłumaczem. Ściskacie słuchawkę i możecie słyszeć tłumaczenie prawie na żywo, ale finalnie i tak potrzebujecie wyjąć telefon, więc bez sensu. Oczywiście nie działa ta funkcja z innymi smartfonami niż Samsung. Pixel może działać jako szpiegowski nadajnik. Wrzucacie komuś słuchawkę do płaszcza i macie nawet offline dostęp do lokalizacji, bo słuchawka będzie łączyła się z telefonami innych osób na ulicy, wysyłając do was dane G P S. A ty, które byś wybrał? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj po więcej takich porównań.